Siema, z tej strony Czołgista, to już drugi odcinek z gry Tomb Raider na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować tryb fabularny, a jak na razie idziemy dalej przed siebie. Na samym początku chciałem was prosić o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczka, aby być na pewno z każdym kolejnym filmem.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
No i zapraszam do oglądania. Tu idziemy, tak, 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 oczywiście tu. Mamy pochodnie.
Chyba da się tędy przejść.
Coś zamknęło drzwi, prawdopodobnie wiatr.
Co to za symbole?
Czekajcie, sprawdzę sobie, jak się włącza, włącza mapkę, bo nie pamiętam. Yy, klawiszy. Akcje. Tak. Tak. O tak. Zapomniałem, jak się włącza mapkę po prostu.
O, co ja wyprawiam?
No Lara, to nie jest pierwsza i nie ostatnia rzecz, którą robisz.
O Boże, przecież to szaleństwo. Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
Zamkniemy na razie. Mam tylko to.
O nie.
Tutaj jest tak. Pierwszy tak zwany czekan. No, to jest tak zwany czekan, bo czekan trochę inaczej wygląda.
Teraz idziemy tutaj. Wszystko zebraliśmy rzeczy. A nie, jeszcze tutaj ten relikt. Ten relikt gdzie jest? Czekajcie, gdzie jest ten głupi relikt? Bo ta maska jest reliktem, to no to idziemy dalej, bo mi się wydaje, że, ten, że to jest ta maska to był relikt, więc <clears throat> więc idziemy dalej.
No dobrze.
Hmm, tutaj. Mam coś jakieś coś na razie nie, nie, dobra, nie dobra.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje. Sam?
Idziemy?
Będą mi się...
Na razie nie.
Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jedno z naszych.
Ten kto to?
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
No tak.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
A tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
Otóż to Matias.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Dlaczego teraz to mówię, to zobaczycie
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
w finale.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
Larę kręci się w głowie. Mać.
Sam?
Budzi się. Bije z burza.
Matias? Sam! Sam! Szlak!
O nie, nie, nienawidzę tej sceny. Przyznam się, że nienawidzę tej sceny. Że mam strzały. Może mam zintegrowane karty graficzne w starym kompie. No i jak ja nie nienawidzę tej sceny. Dobrze, że jest to spowolnienie. Nie wiem, czy jest. Nie masz co robić, nudzi ci się jeszcze jeden. Chyba. Tak, jeszcze jeden. No i no i no i no i no i no i wyskakuj gnój. Gin, Mendo! Dobra, zabiłem gada.
Tutaj! Reyes!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ech, cieszę się, że was widzę.
Ty no...
Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Dajcie mi skóry! No i gówno, skór będę miał nic. Hm.
Ty, ty zaczekaj tutaj, a ja... <clears throat> Ja sprawdzę drogę.
Okej.
Zdrajca cholerny. Już wam spoileruję, ale dowiecie się czasem, o co chodzi, dlaczego zdrajca.
Nie tak źle.
Czekajcie. Yy, nie pamiętam szczerze powiedziawszy, jak coś się robi z ogniem. <clears throat> Escape. Ustawienie rozgrywki, nie. Gdzie? Akcje. Nie pamiętam, muszę się wam przyznać, że nie pamiętam. Chyba że nie aż takiej opcji, to jest możliwe. No tak jak myślałem. Mam taką opcję już. Cyk, palimy. Sprawdźmy, co jest jeszcze na mapie. Tu już przeszliśmy, teraz tutaj jeszcze musimy przejść. A to tutaj skończony jest. Aha, bo to dalej jest nabrzeżny las. Okej, dobra. Idziemy teraz tam. Spoko. A. A jest, czekaj, nie sobie niestety.
Już mi się to nie podoba.
No tak, tu będą wilki.
I wypatruj dużej bramy!
No tak, tu będą te głupie wilki. Szlak by cię głupi. No sz... Ajdź. Czemu tego zwierza nie widzę głupiego? Noż! No. Uspokoi się, gnój.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
No tuż to trzeba ci było powiedzieć o wilkach, a nie ukrywać tego. Zamknij pysk!
No nie powiedzieć o wilkach, a tu wilki są. Chciałeś, żeby mnie zagryzły? Idioto. Ale ociął naprawdę. <clears throat> Jak ja tego gościa po prostu nie cierpię.
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style.
No tak. Hmm. Muszę poszukać.
Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. <laughs> Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem.
Szlak. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Jest tutaj coś? Nic na razie. Spokojnie.
Hmm, słoneczna symbolika. Hmm, czyżby jakiś kult słońca?
Tutaj jest most. Coś jest, na razie nie widzę. Pełno. O.
Sio!
No, widzicie wam. Tym razem się udało, bo za pierwszym razem zabiłem. Dwa, dwa strzały po pierwsze, czy pierwsze cztery strzały je zabiły, więc to jest super.
Działa. Potrzebuję tylko trochę więcej. Dobra, to powinno wystarczyć.
No gdzie to powinno wystarczyć?
Zobaczmy, czy teraz mogę sprawdzić portal.
Więcej tego pozbieramy, będziemy mieli na zapas. No. Wiem, że misja główna fabularna, ale no słuchajcie, no. Nie mogę tylko tak wszystkiego brać, no. O, kolejna zagadka.
Lara zaczyna tracić pewność siebie, więc ze względu na nią nie mogę tracić optymizmu. Ale jest w tej ekspedycji coś, co mnie niepokoi. Ściska mnie w żołądku. Im bliżej podpływamy do Smoczego Trójkąta, tym bardziej robi mi się niedobrze. To nie jest miły rodzaj emocji. Cholera, co się ze mną dzieje? Powinnam być podekscytowana. Ta wyprawa będzie wspaniała. Muszę się pozbyć tego uczucia. Może uda mi się przekonać Larę, żeby trochę wyluzowała i przyszła się ze mną napić.
piętnaście procent włączone. Powiem wam króciutko, że na, naprawdę według mnie niektórzy powinni tutaj zginąć. O, oj. No i oczywiście dobrze. Super.
Hmm, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Ty obóz, no to nie. Da się to rozwalić? Nie. Szkoda. Ale przyznam się tylko tyle do tych strzał, co jest pełno, więc to jest dobrze. Przeszedłem całą tamtą stronę, to przejdę całą tą stronę. I tutaj chyba ten... Nie, nie mieściłem się. No, mówiłem, żeby przejść.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Im więcej, tym lepiej wam powiem. Tu jeszcze jest. Jest coś jeszcze? Nie ma. No! Lara! Co ty robisz? Tu jest wejście. O, tu jeszcze jest.
Kolejna kapliczka.
Gdzie?
Komu oni oddają cześć?
A, tu! Zbadamy to od razu, widzicie? Opłacało się chodzić.
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
No, sam bierze i po prostu chce, aby Lara też coś mogła mieć, żeby ona nie wyszło tak, że wszystko sam, a Lara nic nie zrobiła, dlatego chcę to ufilmić. No, pal się, dobra. Gites. Oj, spalony.
Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekan.
No, możesz, a co by się nie miała? Shift. E. Niestety nie ma. To już chyba wszystko. Zastanawiam mnie, co z tym ostatnim dziennikiem.
Myślę, że że możemy już iść, bo uzbieraliśmy tyle, ile możemy, więc idziemy już z powrotem. Ale przynajmniej będziemy mieli dodatkowe kolejne dwie skóry, więc jest dobrze. Idźmy dalej. Ognisko. Ja wiem, ale no... Lepsze. Dobra, idziemy. Super, jeden punkt doświadczenia.
Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
Nie, nie da się tego zmienić. Ale jest super, otworzyliśmy. Powiedzcie mi teraz, ile to się już nagrywa? dziewiętnaście minut.
Ta kobieca postać na pod uwagę wiek symboli, to może być
Myślę, że sobie tu zakończymy już. Dzięki za oglądanie tego odcinka.
Miko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sali?
Zostawcie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem i komentarz też dla zasięgów. Jeszcze dzięki za oglądanie i narka. A wiem, że się powtarzam. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu jeszcze raz i narka.